Muszę przyznać, że odcinek czwarty Mecenas She-Hulk jest chyba moim ulubionym. Warto zaznaczyć to, że to właśnie 4 z 9 odcinków otrzymali przed premierą recenzenci, a więc wyrabiali swoją opinię po obejrzeniu 4 z 9 epizodów, co oznacza, że zakończyli, wydaje mi się, na wysokim haju oglądanie, przedpremierowe oglądanie She-Hulk, ze względu na to, że ten odcinek był chyba odcinkiem niemalże idealnym, jeśli chodzi o parametry sitcomu proceduralnego, jaki mógł znaleźć się na tym etapie MCU wewnątrz uniwersum. Muszę przyznać, że ten odcinek był chyba najlepszym jak dotąd odcinkiem serialu Mecenas She-Hulk albo She-Hulk Attorney at Law i naprawdę pozostawił mnie z przekonaniem, że ten serial może w końcu się rozpędzić, nabrać rumieńców i może być naprawdę czymś ciekawym. Oczywiście nie do końca idealnym, ale czymś ciekawym, jeśli chodzi o wszystkie nowości serialowo-filmowe wewnątrz kończącej się czwartej i rozpoczynającej się za moment piątej fazy MCU. Wydaje mi się, że ten odcinek ma wszystko, co mieć powinien. Odpowiednie tempo, coraz więcej akcji, dużo dobrych żartów, w końcu sporo żartów, które siadły tam, gdzie usiąść powinny, albo na czym powinny, albo na kim powinny, a jednocześnie jest w tym wszystkim jakiś styl, jakiś klimat, który w końcu się wyklarował. Mamy to tempo, które nie zwolniło przez całe te 30 minut odcinka, a dodatkowo pośród tych zabawnych elementów, tych scen, które podkreślają komiczność i sitcomowość tego serialu, mamy gdzieś zasiane ziarno prawdziwego dramatyzmu, o czym sobie na pewno porozmawiamy, omawiając ten odcinek. Warto jest chyba powiedzieć też o tym, że jest to pierwszy w pełni proceduralny odcinek tego serialu, bo pierwszy odcinek to był oczywiście Origin Jennifer Walters i She-Hulk, drugi odcinek to było tak naprawdę pokazanie jej nowej pracy i procesu, w jakim doszła do swojego stanowiska w Superhuman Law Division w GLK&H, a odcinek trzeci to była sprawa, która ciągnęła się od początku, czyli sprawa Emila Blońskiego, który został zwolniony warunkowo. Teraz natomiast mamy kolejny rozdział tej historii, bo do głosu nie dochodzą już wyłącznie te proceduralne, prawne, sądowe elementy, ale również życie prywatne Jennifer i to wówczas chyba to połączenie tych dwóch sfer sprawia, że tak naprawdę Można z tej postaci i z tego świata wyciągnąć jak najwięcej. Takie jest moje zdanie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym miksie, o tym połączeniu życia zawodowego i prywatnego, w tym romantycznego Jen. Czy wydaje się wam, że tędy właśnie droga, jeśli chodzi o pierwszy prawdziwy sitcom w MCU, no bo oczywiście mieliśmy wcześniej WandaVision, ale to był format sitcomu, który miał mówić nam o czymś innym. Tutaj natomiast mamy pełnoprawny sitcom prawniczo-superbohaterski. No i chyba wydaje mi się, że ta historia zaczyna nabierać rumieńców. Przejdziemy sobie oczywiście przez wszystkie najważniejsze elementy fabularne, jako zazwyczaj w omówieniach tego typu, więc uwaga na spoilery. Cały ten odcinek rozpoczynamy trochę od callbacku na temat tego, co wydarzyło się tak naprawdę w finale odcinka drugiego. No bo wiemy, że Jennifer spotkała na swojej drodze The Wrecking Crew, która miała za zadanie, czyli małych opryszków, którzy mają na swoim zaopatrzeniu magiczno-kosmiczne narzędzia pracownika budowy pochodzącego z Asgardu. Ta czwórka opryszków próbowała obezwładnić Jennifer, obezwładnić She-Hulk i ukraść jej krew. Niestety nie udało im się to ze względu na to, że Jennifer przetransformowała się w She-Hulk i wówczas jej skóra była niepenetrowalna. No i w tym odcinku, w odcinku czwartym, dostajemy komentarz natomiast na temat tego, co się wydarzyło w finale odcinka poprzedniego. Mamy wyraźnie zaniepokojonego ojca Jennifer, który wpada do domu z szuflą albo szpadlem, aby zabezpieczyć wszystkie kąty domu Jen, jak to zatroskany tato, a jednocześnie przynosi ten szpadel po to, żeby ewentualnie chyba ukryć zwłoki, gdyby Jen zrobiła komuś coś niedobrego, coś tragicznego. I fajny był to callback do tego, co działo się w finale poprzedniego odcinka, ale istotne chyba w tym wszystkim jest to, jak ten odcinek się rozpoczyna. No bo odcinek rozpoczyna się od złamania po raz pierwszy czwartej ściany. Pierwsza scena, pierwsze złamanie czwartej ściany i Jen mówiąca o tym, że lubicie, gdy w tej historii pojawia się Wong, prawda? Pojawienie się Wonga w odcinkach powoduje, że mamy zbroję twitterową przez cały tydzień i traktujecie historię moją i reszty bohaterów pobłażliwym okiem. I tak też się dzieje, bo ten odcinek w głównej mierze poza Jennifer i jej randkowaniem skupia się na Wongu. Wongu, który wyrasta chyba na jedną z najlepszych postaci w tym serialu, a jednocześnie na postać, która okazuje się mieć niezwykle Niezwykły potencjał komediowy. Widzieliśmy tu już w poprzednich filmach z Doktorem Strange'em czy z Spider-Manem w rolach głównych, natomiast Wong teraz jako Sorcerer Supreme pokazuje zupełnie inną twarz i okazuje się być naprawdę ciekawym bohaterem. Warto jest zaznaczyć, że mamy w tym odcinku sprawę skupioną wokół magii. Mamy magika Donnego Blaze'a, który jest tak naprawdę iluzjonistą. Co prawda ma on Sling Ringa, który uzyskał, który dostał od Wonga i innych magów z Kamar-Taj podczas swojego treningu na Sorcerera, bo jak się okazuje, Donny Blaze, iluzjonista z Kalifornii, był szkolony na Sorcerera, jednak bardzo szybko zrezygnował z tego treningu i teraz przysparza wyłącznie Wongowi problemów. Wong jest świadomy jego obecności, był świadomy jego obecności jeszcze przed rozpoczęciem fabuły tego odcinka. Wyraźnie wiedział, był zaniepokojony tym, że używa w niedopuszczalny sposób Sling Ringa i ten odcinek skupia się na tym, że Wong chce pozwać, chce zatrudnić Jen po to, aby oddaliła zagrożenia związane z karykaturalnym użytkowaniem magii przez Donnego Blaze'a. I już tutaj mamy pierwszy easter egg, który okazał się nie być easter eggiem, ponieważ w zwiastunie, w jednym ze zwiastunów, w którym widzimy atakujące demony w pomieszczeniu, w którym Donny Blaze realizuje swój magiczny show, widzimy plakat, dość rozmazany, dość mocno rozmazany plakat, z którego można przeczytać Blaze i jakieś imię składające się z 5 liter. 6 liter, 5-6 liter. I wszyscy obstawiali, że może być to Johnny Blaze, czyli kaskader motocyklowy, który stał się Ghost Riderem. To sugerowałoby mocne powiązanie Ghost Ridera Johnny'ego Blaze'a z MCU, też z tą sferą magiczną, bo widzieliśmy w zwiastunach demony, widzieliśmy trolle. Jednak okazało się, że jest to tylko Donny Blaze, czyli iluzjonista. Jednocześnie cały czas gdzieś z tyłu głowy pojawia się to pytanie, czy być może jest to zasugerowanie nam, że Johnny Blaze istnieje w tym uniwersum, ze względu na to, że on również posługuje się demoniczno-magicznymi umiejętnościami, które wyglądają podobnie jak tworzenie portali teleportujących pomiędzy miejscami. To jest pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz to to, że Wong zatrudnia Jen do sprawy, która ma spowodować, że prawo zakaże Donemu Blaze'owi korzystania Z mocy magicznych. Jen będzie próbowała randkować w tym odcinku jako pani prawnik po 30. Jest jej bardzo ciężko, bo jest mocno skupiona na swojej pracy zawodowej, ale za namową Niki postanawia spróbować i zakłada profil na portalu randkowym. Na początku jako Jennifer Walters i to jeszcze ze zdjęciem zawodowym, z headshotem korporacyjnym. Nikki od razu jej to odradza, ale na początku Jen wybiera się na kilka randek i te kilka randek kończy się dość mocnym rozczarowaniem. Wiemy, że Wong pozywa. Na początku zwraca się do Jen, aby wysłała cease and desist, czyli taką formalną prośbę na razie o zaprzestanie pewnych działań, bo jeśli osoba poproszona nie zaprzestanie, to para spotka się, pozwany i pozywający spotkają się na sali sądowej. Na początku Donny Blaze tego nie robi, więc Jen zaczyna przygotowywać się do procesu w imieniu Wonga, do którego zresztą dochodzi. Ale ważne jest to, że na początkowym etapie tego odcinka pojawia się fantastyczna postać, która zmienia chyba w ogóle nasze spojrzenie na ten odcinek, bo podczas spektaklu magicznego Donnego Blaze'a prosi on jedną z kobiet znajdujących się na widowni o wzięcie udziału, gdy zaczyna wykorzystywać Sling Ringa. Jest to Madison przez 2N i 1 Y, ale nie w miejscu, w którym byś się tego spodziewał. To wówczas Donny Blaze otwiera portal, nie wiadomo dokąd, do piekielnego krajobrazu, do którego off-screen, jak się okazuje, Madison wpada i po przebrnięciu przez kilka etapów, kilka wymiarów trafia do Katmandu, do Nepalu, gdzie rezyduje Wong Sorcerer Supreme. I to wówczas zaczynają dziać się rzeczy bardzo meta. Bo raz Wong ogląda serial Rodzina Soprano, jest w połowie serialu, na 12 odcinku 5 sezonu i wówczas wpada do niego Madison, która od razu go rozpoznaje i jeszcze na dodatek spoiluje mu wydarzenia z tego odcinka. Mówi mu, że to magik Donny Blaze teleportował ją przez portal i na końcu, po podpisaniu paktu z demonem o imieniu Jake, trafiła ostatecznie do niego i razem zaczynają oglądać odcinek <laughs> serialu, a Madison zaczyna mówić na niego, na Wonga Wongers, co zostaje z nami już do końca tego odcinka, nawet do sceny po napisach, kiedy to para rozmawia o innych, o serialach, a także o alkoholach. I okazuje się, że najdziwniejszym drinkiem, jaki pił Sorcerer Supreme, jest wódka z mlekiem jaka, a jego ulubionym drinkiem jest Klasyczny gin i tonik. I za to szanuję Sorcerera Supreme, ale wracając do Madison, pojawia się ona w kilku momentach tego serialu, jest bardzo przydatna, również podczas procesu sądowego, znaczy wydaje się nam przydatna, choć przydatna wcale nie jest, bo jej bycie świadkiem przez Madison nie doprowadza tak naprawdę do rezultatu rozstrzygnięcia tego procesu na korzyść Wonga, bo Wong twierdzi, że korzystanie przez osobę niewytrenowaną z umiejętności, w umiejętnościach magicznych, z magicznych przyrządów może doprowadzić wyłącznie do tragedii i złych konsekwencji. Konsekwencje są zazwyczaj złe. Ale Donny Blaze ma jeden ważny argument, z którym no trzeba się zgodzić. On zarabia na życie magią, a oczywiście ta najbardziej spektakularna magia musi być tą magią prawdziwą. Więc sędzina postanawia przychylić się do wniosku Blaze'a o to, że może do prawomocnego wyroku ciągle uprawiać swoją magię. To oczywiście nie podoba się Wongowi. Tutaj musimy sobie oczywiście powiedzieć, że w finale tego odcinka Donny Blaze posuwa się o krok za daleko, gdy otwiera portal, z którego wychodzą trolle, gobliny i demony, które atakują wszystkich znajdujących się w publiczności, a Donny postanawia poprosić o pomoc Wonga, który z kolei prosi o pomoc Jennifer. Jennifer, która na tym etapie odcinka jest już na randce z przystojnym onkologiem dziecięcym, którego poznała przez aplikację randkową, ale jest w formie She-Hulk. Myślała, że nigdy się nie zdecyduje na to zagranie, że będzie chciała randkować w swojej ludzkiej formie, ale okazuje się, że nie było to wystarczające i niewielu mężczyzn było tak naprawdę zainteresowanych Jennifer Walters, ale cała tona, cała góra mężczyzn jest zainteresowana randkowaniem She-Hulk. No i tutaj mamy kilka ważnych rzeczy, bo Jennifer sama nigdy nie chciała posunąć się do tego momentu, do tego miejsca, ale postanowiła w piątkowy wieczór skorzystać z porady Niki, która mimo tego, że nie lubi ciągle pseudonimu She-Hulk, postanowiła zachęcić Jen do korzystania ze swojego alter ego w celach matrymonialnych. Jen idzie na mnóstwo randek, trochę w stylu speed datingu. Każdy kolejny mężczyzna okazuje się większym farfoclem, co ładnie puentuje, że tak ma wyglądać randkowanie po 30. Tak. Ale trafia właśnie na tego onkologa dziecięcego, który okazuje się być ciekawym kąskiem. Zaprasza go do siebie i sprawy mają się dość dobrze i zaczyna być gorąco, kiedy pojawia się Wong, który potrzebuje pomocy Jen. Jen tak naprawdę Pyta się, po co jest mu potrzebna, a na co Wong odpowiada: musisz zacząć hulkować. I to jest ciekawe, że Wong w pierwszej kolejności udaje się do swojej prawniczki, która oczywiście jest super, ma supermoce, ale jednocześnie ciekawie wygląda ta relacja, bo nie jest to tylko relacja prawnik-klient, nie tylko relacja superbohater, superbohaterka, ale prawdopodobnie będzie to również relacja bardziej koleżeńska i to nie tylko jako relacja koleżeńska dwójki superludzi. Jest to ciekawe. Jestem też ciekawy, czy Wong będzie pojawiał się z tego powodu oraz tego, że jest też highlightem tego serialu w kolejnych odcinkach. I wracając jeszcze na moment do randkowania Jen, bo są tutaj dwa ważne aspekty tego, że świat chce więcej She-Hulk i mężczyźni są bardzo łasi na She-Hulk, jednocześnie cały czas mówiąc jej komplementy, które tak naprawdę mają podkreślić ich własną wartość. Pierwszy mówi, że jeśli Jen wyciska tonę, to on wyciska 600 funtów, czyli trochę poniżej 300 kg, co ma podkreślić jego wartość jako zwykłego mężczyznę bez supermocy. Następnie jest jakiś indie, reżyser kina indie, który mówi o tym, że zrobił film, doskonały film wyświetlany na festiwalach o prawniku, a następny jest zafiksowany na punkcie jej mocy i jej niepenetrowalnej skóry, co staje się być dość niepokojące. Oczywiście nie próbujemy uprawiać tutaj kink shamingu, ale jednocześnie jest to dziwne. Dopiero wówczas trafia się wspomniany lekarz. Ale no właśnie, lekarz. Jen po pokonaniu wszystkich tych demonów, które wychodzą z portalu otworzonego przez Donny'ego Blaze'a, powraca do domu i spędza udaną, jak mniemam, noc z przystojnym lekarzem. Natomiast rano postanawia przywitać go we swojej ludzkiej formie, co oczywiście od razu rozczarowuje pana petenta, który straci zainteresowanie Jennifer w jej ludzkiej formie. I tutaj po raz kolejny mamy nawiązanie do komiksowego runu Dana Slotta, bo to w tym komiksie, który miał swój run w 2004 i 2005 roku, Jennifer Walters nie lubiła przebywać w swojej ludzkiej formie. Większość czasu spędzała jako She-Hulk, również randkując, konsumując spotkania z mężczyznami i gdy w ogóle pierwszy zeszyt tego runu z 2004 roku otwierają sceny, kiedy to Jen budzi się w ludzkiej formie, W łóżku z modelem, ale wówczas błyskawicznie, orientując się, że jest w swojej ludzkiej formie, zmienia się w formę She-Hulkową, Hulkową, ponieważ wierzy, że ten model leżący obok niej nie byłby nią zainteresowany w jej ludzkiej formie. To samo dzieje się w tym odcinku. Mamy gdzieś z tyłu tego sitcomu o romansowaniu, o sprawach prawnych i o superbohatorzeniu, mamy ten wewnętrzny dramat bohaterki, która nie może, dostała coś od losu, czyli moce superbohaterki Hulka, She-Hulk, ale jednocześnie powoli przestaje być samą sobą, powoli przestaje odnajdywać się jako Jennifer Walters i powoli przestaje chcieć być Jennifer Walters, bo nikt nie respektuje prawniczki Jennifer Walters, wszyscy chcą mieć do czynienia wyłącznie z She-Hulk. I jestem ciekawy, czy ten wątek w kontekście również jej relacji romantycznych będzie poruszany w dalszej części tego sezonu. Wydaje mi się, że scena po napisach, albo nawet bardziej karty końcowe z pięknymi rysunkami chcą nam powiedzieć, że ciągle mamy szansę na Mephisto w MCU, no bo Madison powiedziała, że ktoś dał jej coś do podpisania w zamian za uwolnienie z tego wymiaru, a przecież w Nepalu pojawia się u Wongersa, pojawia się z ludzkim sercem wyrwanym od kogoś, czyli prawdopodobnie podpisała jakiś pakt z szatanem, przynajmniej tak chce nam sugerować serial, ale na końcu, w kartach końcowych mamy pięknego czarnego kozła z kartką, ze zwojem papirusa, a Madison podpisującą jakiś dokument. I wiemy przecież w ikonografii, że przecież Lucyfer jest przedstawiany w formie kozła. Nie zawsze w formie czarnego kozła, często w formie kozła białego i nie ma nigdy na imię Jake, ale być może jest to nam sugerowanie, że faktycznie jest to Lucyfer, czyli być może w kontekście tego uniwersum Mephisto. Ale to może być wyłącznie easter egg, który nam tak naprawdę niewiele da w kontekście kolejnych odcinków tego serialu. Bo potem, gdy Jen pomaga Wongowi, pokonują demony, Donny Blaze postanawia zrezygnować ze swojej magicznych, nie do końca poprawnie stosowanych umiejętności, zaklęć i Sling Ringa, a Jen wraca do lekarza, z którym spędza upojną noc i wita go rano jako Jennifer, a nie jako She-Hulk, a ten ucieka w popłochu rozczarowany. Do drzwi Jen puka pan z prezentem. Prezentem, który okazuje się pozwem. To Titania, która zostaje uwolniona od wszystkich zarzutów, co widzimy na ekranie telewizora jako dostarczyciela ekspozycji, i jest ruch Free Titania, bo Titania jest rozpoznawalną celebrytką z supermocami, która jest rozpoznawalna w sferze publicznej.
Ta próbuje się zemścić, ale nie próbuje zemścić się jak prawdziwa antagonistka, a próbuje zemścić się w sposób bardzo korporacyjny. Wysyła pozew Jennifer Walters z informacją, że pozywa ją za użycie trademarku She-Hulk. Bo Titania postanowiła zarezerwować sobie znak towarowy She-Hulk, widzimy to na pozwie She-Hulk TM. A z racji tego, że to nie Jennifer tak naprawdę nadała sobie ten pseudonim, tylko nadała jej publika, no to nie spodziewała się tego, że będzie ktoś w stanie ją pozwać za wykorzystanie tego pseudonimu, który właściwie został stworzony przez opinię publiczną. No i tutaj mamy bardzo ciekawą rzecz, bo ja nie wydaje mi się, żeby Jennifer miała problem z obronieniem tego pozwu, to znaczy to nie ona nadała sobie ten pseudonim, to opinia publiczna, ludzie nazywali ją tak She-Hulk, więc to ludzie nadali ten tytuł, a nie ona sama sobie go nadała. Oczywiście kontrargumentem będzie to, że przywłaszczyła go sobie, używając na przykład podczas randkowania w profilach randkowych. To będzie pewnie dowód Titanii, ale jednocześnie wydaje mi się, że Jen wygra ten proces, tylko że Titania chce ją z jakiegoś powodu spowolnić i uprzykrzyć jej życie, zrewanżować się i spowolnić. Dlatego w tym momencie rodzi mi się w głowie teoria, że to Titania dowodzi tak naprawdę Wrecking Crew. I ma to wiele sensu ze względu na to, jak wygląda origin Titanii w komiksach. Titania bardzo długo była zazdrosna o She-Hulk i jej moce i gdy tylko nadarzyła się okazja, postanowiła to wykorzystać i poprosić doktora Dooma, tak, doktora Dooma, o to, żeby pobrał krew DNA She-Hulk i wzbogacił jej organizm o krew She-Hulk, krew Jennifer i promieniowanie gamma, co dało jej ponadludzką moc. Bo tak naprawdę wiemy, że Titania jest super celebrytką, że jest silna, bo rozbiła ścianę na sali sądowej, ale jednocześnie widzimy, że She-Hulk jest w stanie w bardzo prosty sposób ją pokonać, co pokazuje, że Titania nie ma tego poziomu mocy co Jennifer i być może jest już w tym momencie zazdrosna o to, że zajmuje miejsce w świetle reflektorów, a ona sama jest spychana na bok. Wiadomo, że jest zazdrosna, że jest osobą dość mocno egoistyczną, co widzimy po każdym jej zachowaniu i po każdym jej zdjęciu i komentarzu, który widzieliśmy w serialu. Jednocześnie chce ona ukraść krew Jennifer, żeby stać się jeszcze silniejsza i na przykład w publicznym pojedynku ją pokonać. Trochę jak pato walki w Fame MMA.
Ale skoro jest celebrytką, jest publicznie rozpoznawalną osobą, to nie może pozwolić sobie na to, żeby Jennifer ją przyćmiła. A przynajmniej takie jest jej spojrzenie na tą sytuację. Tak mi się przynajmniej wydaje. Omówiliśmy sobie czwarty odcinek serialu Mecenas She-Hulk. Przebrnęliśmy przez wszystkie najważniejsze elementy fabuły. Pospekulowaliśmy sobie na temat tego, co wydarzenia z tego odcinka mogą oznaczać w kontekście przyszłości, jak przełożą się na przyszłość tego serialu i być może całego MCU. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku i jeśli macie coś do dodania, czekam na was w komentarzach.